Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale. A dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy japońskie śniadanie tamagoyaki, czyli śniadanie z jajek. Serdecznie zapraszam. Zanim przejdziemy do przygotowywania naszego śniadania, ja chciałem serdecznie pozdrowić Wilmę Nakazato. Jest to moja koleżanka YouTube'owa i teraz tak po japońsku Yoroshiku onegaishima. Pozdrawiam Cię, Wilma, a my przechodzimy do dzieła. A do przygotowania naszego śniadania będziemy potrzebować takie produkty jak jaja, tak jest, sos sojowy, tak jest, mleko, tak jest, ketchup, tak jest, masło, o, mamy masło, no i na koniec sól, cukier i papryczka chili. No i co? Zabieramy się za końcowe przygotowania przed smażeniem. Teraz wbijamy 4 jaja. Proszę bardzo. Raz, dwa, tak jest, 3 i 4. Ok. Wlewamy sos sojowy, troszkę sosu sojowego. Tak jest. Troszeczkę mleka. Tak jest. Soli dodajemy, tak jest. I na koniec ojwyjmy łyżeczkę i dodamy łyżeczkę cukru. No może tak 3/4 łyżeczki cukru. I teraz to wszystko wymieszamy. Pierwsze co robimy, odpalamy naszą kuchenkę. Tak jest, podgrzewamy. Kawałek masła rzucamy na patelnię. No i oczywiście czekamy, aż nam się to wszystko roztopi. I jak widzicie, masło już jest roztopione. Zmniejszamy ogień rażenia, tak ja sobie zmniejszę na piąteczkę może. W skali od 1 do 9 zmniejszam na piąteczkę. I teraz pierwsze co robimy, to zawartość tej miseczki, a w zasadzie 1/3 część tej miseczki wlewamy na patelnię. O właśnie, tak jest. I teraz musimy zaczekać, aż nam się to wszystko ładnie przysmaży.
No dobra, już podejrzewam, że nam się to wszystko pod spodem ładnie przysmażyło. Tak jest. Ja sobie teraz posypę naszą całość papryczką chili. Ok, tak delikatnie. No możecie sobie też ładnie to popieprzyć. Ja lubię ostre potrawy, dlatego używam papryczki chili. Tak jest. Teraz biorę dwa widelce, dwa widelce i będę to powolutku zawijał ładnie. Tak jest. Tak jest. I jeszcze raz. Okej, oj, coś mi nie chce to pójść. Okej, jest zrobione. Okej, fajnie. Znowu wrzucam kawałek masła. Znowu trzeba poczekać, żeby nam się roztopiło. Tak jest. Ok, no i znowu wlewamy 1/3 zawartości miski. Ok. Podnosimy tutaj te jajka, żeby tam nam wpłynęło. No i znowu trzeba zaczekać, aż całość się od spodu przysmaży. Ok, ta sama procedura. Sprawdzamy spód, czy już nam się ładnie przysmażył. Jest dobrze, jest dobrze. Bierzemy ketchup i delikatnie polewamy ketchupem. Tak jest. No i nasze, nazwijmy to zwiniątko, znowu rolujemy. Ok, tak jest. Bierzemy kawałek masła po raz kolejny i po raz kolejny to rozpuszczamy. Ok. No i teraz wlewamy pozostałość naszej miseczki. Tak jest. Ok. Wpuszczamy tam do środeczka. Ok. No i trzeba znowu będzie odczekać kilka minutek, żeby nam to się ładnie od spodu przysmażyło.
Okej, mój spód już jest znowu dobrze przysmażony. Nie pozostało nam nic innego jak zawinąć nasze zawiniątko. Ostatni raz. O, widzicie, jak się ładnie przysmażyło. Ostatni raz. I zostawić jeszcze chwilę na patelni. Niech nam się dobrze to przysmaży. Można też jeszcze raz to odwrócić. No i będę wyciągał całość na talerz i pokażę Wam efekt końcowy. I proszę bardzo, tak wygląda nasze japońskie śniadanie tamagoyaki. Ja jeszcze nie omieszkam. O, tak jest. Polać sobie to wszystko ketchupem. Tak jest. I będę zabierał się za smakowanie tego. Jeszcze przy Was to rozetnę. Zobaczycie, jak to wygląda w środku. O, tak jest. I nasze tamagoyaki <laughs> można smakować. Także życzę wszystkim smacznego. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej!